Okej, witam. Mamy małe demo do zrobienia. Maszyny Nimbus 2000 do tańca w chmurach. Zostało nam po imprezie tyle lodu, no około z 2 kg suchego lodu i chcieliśmy pokazać, jaki efekt z tego można uzyskać w salonie naszym o powierzchni gdzieś tak na oko 26 metrów kwadratowych. Wrzucimy lód, zobaczymy, co się stanie. I uwaga, włączamy maszynę. I w takim dymie można wykonać pierwszy taniec. A teraz na maksymalną moc. I jak widzicie, w tym dymie nie da się go podnieść, zrobić mgły. Można spokojnie tańczyć, poruszać się i nie ma szans na to, żeby zepsuł efekt waszego tańca, czy zrobił komuś krzywdę. Można się w nim nawet schować i wrócić. Fajne. Okej. Czasami się trzeba powygłupiać. Maszyna wykorzystuje suchy lód i wrzącą wodę. Nie ma tu żadnego dymu. Nie ma możliwości włączenia czujników wykrywających dym. Nie pozostaje po maszynie absolutnie żaden ślad. Co za chwileczkę Państwo zobaczą. Jak tylko 2 kg lodu w całości zmienią się w parę. Pięknie. Czemu my tak nie mieliśmy? No. I za chwilę cała para zacznie powoli osiadać na podłodze. Nie tak jak w przypadku wytwornic ciężkiego dymu, gdzie cała ta para podnosi się w górę i psuje praktycznie połowę pierwszego tańca.
Tutaj użyte były tylko 2 kg. Zwykle na pierwszy taniec wykorzystujemy około 10-15 kg. Wiadomo, że większe miejsce wymaga troszeczkę więcej pracy maszyny. No, już pomału się obniża. No. Tak jak widać na załączonym obrazku, za chwileczkę po tańcu w chmurach nie będzie żadnego śladu. Maszyna zakończyła swoją pracę, zostało tylko resztka pary.